Cześć drodzy widzowie, witajcie na moim kanale Ekspert A G D. Ja nazywam się Konrad. Dziś chciałem Państwu przedstawić pralkę Bosch W A J dwa zero zero sześć K P L, którą mam w sprzedaży. Możecie ją kupić na megacenter A G D dwadzieścia cztery kropka P L. Wysyłam na terenie całego kraju, darmowa dostawa. Pralka o załadunku siedmiokilogramowym, tysiąc obrotów wirowania, czyli taki standard. E, pralka produkowana jest w Polsce, u nas w Łodzi, e, z wymiennym łożyskiem, co dla niektórych ma to oczywiście znaczenie. Mm, pralka jest, e, w takich standardowych wymiarach, czyli praktycznie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Jej głębokość to jest, e, to jest prawie pięćdziesiąt pięć centymetrów. Mm, programy. Programy są bardzo proste i opis jest w języku polskim. E, fajny program pierwszy z brzegu po lewej stronie to są syntetyki w czterdziestu stopniach. To jest program, my mówimy tak kolokwialnie, codzienny. Trwa on godzinę czasu. Następnie mamy takie dwa fajne programy, e, odświeżające nam ubrania. To jest program, który trwa trzydzieści minut, ale naciskając przycisk Speed Perfect możemy go skrócić do czasu piętnastu minut. Czyli we wakacje, w dużą temperaturę będzie on nam bardzo, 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 bardzo przydatny. Jedyną wadą tak naprawdę według mnie, e, tego modelu jest bardzo wąski, e, otwór. W innych modelach one są dużo, dużo szersze, więc gdybyśmy prali, nie wiem, na przykład koc, który po wirowaniu będzie bardzo ciężki, e, będzie go ciężko nam wyciągnąć. E, w takiej eksploatacji może być to troszeczkę uciążliwe, ale takiego koca nie będziemy prali co dwa dni. To jest taka moja mała dygresja, bo do niczego więcej się nie można przyczepić. Regulacja obrotów jest oczywiście płynna, o czym wcześniej nie wspominałem. E, silnik jest, e, w technologii EcoSilence Drive, jest bardzo cichy. Zużycie, e, na jeden cykl prania to jest około czterdziestu, e, czterdziestu litrów, więc przy takim gabarycie to naprawdę nie ma, nie ma tragedii. I pamiętajcie, że ten bęben jest naprawdę, e, szeroki, więc ten ładunek prania będzie się równomiernie rozkładał. I pamiętajcie, drodzy widzowie, we wszystkich programach nie możemy prać pełnego załadunku siedmiu kilogramów. Przeczytajcie instrukcję, bo w niektórych programach to jest trzy i pół, cztery kilogramy. Nie przeciążajmy pralki, żeby ona nam, e, pracowała długie, długie lata. E, Zachęcam Was do wejścia na stronę megacenter A G D dwadzieścia cztery kropka P L. Tam znajdziecie ten model i szereg, szereg innych pralek, lodówek, zmywarek, piekarników, płyt. Wszystko, co potrzebne jest do domu. Wysyłamy, tak jak wcześniej wspominałem, Darmowo na terenie całego kraju. Towar jest nowy, zapakowany fabrycznie. Wbijajcie na moją stronę, możecie do mnie zadzwonić, tam jest w lewym górnym rogu numer telefonu. Służę informacją, jestem tutaj po to dla Was, abyście mieli z kim porozmawiać na poważne tematy. Trzymajcie się i życzę Wam wszystkiego dobrego.